Siemanko ludziska, z tej strony Kubik z kolekcjoner kart i dzisiaj wam pokażę, co kupiłem od kolegi. Jak już widzicie po tytule, jest to Double Trouble, tak? Ale to nie wiecie jakie. Jak widzicie, mam tutaj na tapetce nowe tło. To jest właśnie album na naklejki z Brazylii. Jutro możecie się spodziewać filmiku z tymi naklejkami. Nie wiem, zobaczę. I blisterka. Zobaczę, coś tam skombinuję. W tej saszetce mam właśnie to, co kupiłem od kolegi, żeby nie było. Saszetka jest oczywiście otwarta. Wkładałem tu karty, ja jej nie kupiłem, więc wiecie. To przygotowałem sobie saszetkę z meczu. Włożyłem tutaj pięć bazówek i właśnie to Double Trouble, ale jeszcze nie wiecie jakie. Dobra, więc pokażę wam. W taki dziwny sposób, ale fajny. Cruz, Godin, Moses, Astori, Bolanos i tutaj jest Double Trouble, tak? To jest to Double Trouble, co od niego kupiłem. I to jest Neymar i Hulk, tak? Trzeci Double Trouble w mojej kolekcji. Świetnie. Bardzo się cieszę, pozdrawiam Cię Patryk, dzięki za sprzedaż mi tej karty. Naprawdę sprawiłeś mi super radość. Dzięki za oglądanie tego krótkiego filmiku. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Was Kubik z kolekcjoner kart. Cześć.